osiemnastej czterdzieści pięć. BIOMICUS, ośrodek dla podopiecznych Fundacji Dzieciom Zdążyć z Pomocą, został dziś oficjalnie otwarty. Placówka przy ulicy Pańskiej dziewięćdziesiąt sześć kosztowała ponad cztery miliony złotych i powstała w całości ze środków przekazanych fundacji z jednego procenta podatku. Konrad Warzocha.
Wesołe, kolorowe, dopasowane do dzieci wnętrza, trzysta osiemdziesiąt zabiegów tygodniowo, dziewięć turnusów rehabilitacyjnych każdego dnia w tygodniu i dwunastu profesjonalnych terapeutów. To krótka charakterystyka ośrodka BIOMICUS.
Fizjoterapeuci, dietetyk, logopeda, psycholog, psychiatra, więc wyposażenie tych sal jest dostosowane do danej specjalizacji.
Mamy dwadzieścia dwa tysiące, już właściwie dwadzieścia trzy tysiące podopiecznych z całej Polski. To też o czymś mówi, że mają do nas zaufanie rodzice, a z drugiej strony i podatnicy.
Bo ośrodek nie powstałby bez podatników właśnie. To dzięki ich odpisowi jednego procenta podatku udało się sfinansować to wielkie marzenie członków fundacji. Ale to nie wszystkie marzenia. Największym jest...
Urządzenie do nauki chodu, które się nazywa Lokomat i on kosztuje milion sto, więc na chwilę obecną zbieramy fundusze na to, żebyśmy mogli taki, takie urządzenie zakupić.
Dziś z zajęć w ośrodku korzysta dziennie blisko setka niepełnosprawnych dzieci z różnymi schorzeniami. Ale pomoc w Biomikusie otrzymują nie tylko najmłodsi. Opieką fundacji objęci są także ich rodzice.
Jest pomoc psychologa, bo nie oszukujmy się, kiedy się rodzic dowiaduje, że ma dziecko niepełnosprawne, to jest załamanie świata.
Wielką przyjemnością to są te fotele do masażu dla mam, gdzie możemy iść chociaż na tą chwilkę, jak jest dziecko pod opieką terapeuty, sobie odpocząć i się zrelaksować.
To już drugi ośrodek otwarty przez Fundację Dzieciom Zdążyć z Pomocą w tym roku. W pierwszej połowie przyszłego roku planowane jest otwarcie kolejnej placówki przy ulicy Grzybowskiej.